Zabytek, pozdrowienia, było miło. Prawdziwe te rapy i prawdziwe rapy, DonZalesko rapy, wszyscy się przypierdalają, e, to jest pojebane, dojebany rap. Co ty kurwa myślisz, ja tu teraz robię track, a ktoś kurwa dzwoni, a ja dalej nie odbieram, ktoś tu kurwa sieje dramę, pozdrowienia Ema, Truskul kurwa real talk, P O R D K I to kurwa widzisz, znasz ten numer ba? Znasz ten numer, mordo?
Dziewięć.
Nie znasz, nie?
Nie, nie, nie.
Też nie znam, kurwa widzisz, jak z nie...
Ja mogę innym głosem.
Nie, Stasio, nie, wiesz co, ja nie wiem, bo to kurwa mama kryminal, kurwa Black Friday, L T E i tyle, ehe.
Staszek? O. Weź, odbierz, ja powiem, a kto przy telefonie?
I to są opary, wyjebałem ją, wyjebałem zwrotę, nie odbieram that my flow, teraz się nagrywa, sorry, widzisz to, DonZalesko, raper, co? Nie mam je czy jestem, nie mam jej i znikam, flow to tutaj, tematyka, tematyka flow Dukane, DonZalesko Ema, pozdrowienia, pozdrowienia, pozdrowienia lecą, katanek to jak trzymał, mordy jakie te kadzionki i, i, i finał, finał tutaj ziom, a czternasta orkiestra, dziurawe monety, widzisz priorytety, to kurwa ogarnij swoje życie, zdrowie psychiczne małolacik, docenisz jak stracisz i siema, zwijam to, zwijasz to, dodasz tu trzy słowa, e? Nie? Spoko, spoko, żyło się za stuno, bez słów.